Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj kolejny taki battle pack z Marvela, Spider-Man kontra Venom i Iron Venom. Cena w przeliczniku za klocek jest kosmiczna, bo sześćdziesiąt trzy klocki kosztują tutaj aż sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale to nie jest istotne, dlatego że mamy tutaj cztery absolutnie dobre minifigurki. To znaczy dwie są ok, czyli Spider-Man i Venom, ale Iron Venom i Pork Grind są totalnymi sztosami. No i oczywiście zaraz wam je pokażę. Oprócz tego znajdziemy tutaj takie małe bugi Venoma. Ja zresztą kiedyś przy okazji omawiania tego zestawu jeszcze jako zapowiedź mówiłem, że można po prostu było to wypuścić jako taki czteropak z figurkami, choćby w formie tych, które mieliśmy na Bricktober i byłoby ok. I wtedy nikt by pewnie nie płakał, bo ten, ten, ten jeździk tutaj jest tak potrzebny jak nie wiadomo co. Ekskluzywną minifigurką jest Pork Grind, więc w momencie, jeśli chcecie ten zestaw zdobyć, na pewno go nie kupicie taniej, dlatego że to jest taki zestaw, który jest tylko i wyłącznie dedykowany dla Lego Shopu i dla Lego Store'ów. No i cóż, te siedem dych trzeba będzie wyrzucić na to, ale ja go sobie otworzę jeszcze, tak w ogóle. Cyk, cyk, cyk. Lubię te pudełeczka, bo one są takie estetyczne. Mamy tutaj to tłoczenie z przodu w tym blisterku, to jest naprawdę spoko i bez psucia tego opakowania możemy sobie wyciągnąć zawartość. O, a pudełko jak nowe i ten blisterek w kształcie minifigurki jest naprawdę spoko. No a co tutaj się znalazło? Oczywiście instrukcja, gdzie w jedenastu krokach składamy sobie to buggy, które naprawdę no, wygląda jak każde inne buggy, nawet tam nie ma żadnego e, logotypu Venoma. Możemy tutaj zobaczyć, że Iron Venom ma też oczywiście twarz Tony'ego Starka. E, wygląda naprawdę świetnie. W ogóle szkoda, że to już jeszcze nie jest ten dźwigany hełm, ale i tak wygląda świetnie. E, no i wszyscy tutaj jedzą hot dogi, Pork Grind i Venom jedzą hot dogi, Spider-Man nie je, ale myślę, że przez to, że ten zestaw jest tak mały, ja zrobię taki, taki speed buildzik, bo to ciężko nazwać speed buildem, sześćdziesiąt trzy klocki to będzie speed buildzik, więc w tym speed buildziku pokażę wam, jak to składam i zaraz będziemy sobie ten zestaw omawiać. No i poskładane i tak szczerze mówiąc w ogóle zastanawiam się, czy omawiać konstrukcję, która tutaj się znalazła, no i może zróbmy to tak po prostu pobieżnie. E, przesunę tych dżentelmenów. Mamy taki pojazd, ma cztery koła, ma kierownicę, ma tutaj jakieś oparcie, ma też nawet światła.
Tadam, koniec instrukcji, recenzji, koniec instrukcji też. Dobra, nieważne. Przemilczmy to po prostu. Ja i tak bym kupił ten Battle Pack, gdyby nawet nie było tego pojazdu, bo, bo nie rozumiem jakby sensu jego istnienia. Można było dodać po prostu jakieś akcesoria. Nie wiem, skoro jedzą hot dogi, to stoisko z hot dogami, a co? Też byłoby spoko. Co do minifigurek, może zacznijmy od Porkgrinda, no bo mimo wszystko on jest tutaj chyba takim głównym bohaterem tego zestawu. To, co mnie zmartwiło, to dopiero w momencie, kiedy to składałem, to zobaczyłem, że mają dokładnie takie same torsy z Venomem, więc tutaj dedykowana i taka limitowana jest tylko główka. Szkoda, ale i tak na plus mimo wszystko. Mamy oczywiście kły, mamy tutaj też bardzo fajnie wyglądający ryjek u świniaka, uszy dokładnie tak jak w przypadku Spider-Piga, którego mogliście zobaczyć, chyba to był zestaw pojedynek z Venomozaurem, więc jest naprawdę spoczko. Jeśli chodzi o Spidermana, no to tutaj mamy powiedzmy taką klasykę gatunku. Spider-Man wygląda dokładnie tak, jak wyglądał w tych ostatnich zestawach, które mieliśmy. Co oni się tak wszyscy przewracają? Chyba w tych hot dogach jest coś dziwnego. Ma zadrukowane rączki po bokach, więc mamy tutaj taką naprawdę klasykę pełną gębą. Jak nie macie Spidermana, to tym bardziej warto po ten zestaw sięgnąć. Co do Venoma, tutaj też szału nie ma, dlatego że Venoma niedawno mieliśmy w magazynie od Blue Ocean, więc w momencie, jeśli go nie macie, znowu po ten zestaw sięgnąć warto. Dla Venoma oczywiście go warto nie kupować, ale myślę, że jeden argument, dlaczego ten zestaw kupić, już widzieliście, czyli Pork Grind. No i jeszcze mamy tutaj Iron Venoma, który wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę na to, że jedna rączka jest czarna, druga jest taka bordowa. Mamy tutaj oczywiście też główkę Tony'ego Starka w takiej zwykłej wersji oraz już z włączoną całą aplikacją. Szkoda tylko, że nie dostał on żadnych nadruków na nóżkach, bo mimo wszystko, gdyby one jeszcze się pojawiły, to byłoby naprawdę już tak idealnie, ale myślę, że zarówno torsik, jak i hełm wyglądają bardzo dobrze, mnie osobiście przekonują, tylko te nóżki mogłyby tak dopełnić całości, no bo dostaliśmy tutaj po prostu cztery zwykłe, a nie, trzy, przepraszam, trzy zwykłe takie kompletnie czarne nóżki bez żadnych dodatkowych nadruków. No ale tak na podsumowanie, warto czy nie warto? Według mnie oczywiście warto i to jeszcze jak, no bo Pork Grind i Iron Venom będą pewnie za chwilę, o ile już nie są warci więcej niż sam zestaw, więc tak na dobrą sprawę dwa pozostałe minifigi oraz pojazd dostajecie, jakby nie patrzeć, w gratisie. Myślę, że po prostu ten zestaw ze względu na zawartość minifigurkową będzie cieszył się bardzo dużym uznaniem, więc warto też go kupić w momencie, kiedy jest dostępny, bo jak za chwilę znowu zaczną się takie problemy, jak choćby ostatnio z A T S T, czy jak swego czasu były z Brzeszczotem, chociaż one cały czas się pojawiają, no to warto mieć na względzie to, że jak chcecie ten zestaw mieć jak najszybciej, to warto się spieszyć, bo później znowu te problemy z dostępnością mogą się pojawić. Czyli co? Polecam po prostu, <laughs> mimo tego, że to buggy jest totalnie zbędne, to minifigurki są warte uwagi. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!